Siemka, dziś rozpakuję y, Sony P S P, czyli PlayStation Portable Slim Lite, wersja trzy tysiące cztery, Piano Black. Tak. Najpierw otworzymy to pudełko. Tak to wygląda. Na pierwszy rzut oka tu widzimy P S P, ładowarkę, instrukcję obsługi, ładowareczka, instrukcja obsługi. Zostawimy w środku i nasze P S P. Tak. To przesuniemy na bok. Teraz zajmiemy się P S P. Oto samo P S P. Tak. Dzięki, to był mój unboxing Sony PlayStation Portable. Dzięki, siemka, ciao.